Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Tu i teraz.
Pierwsi goście w naszym plenerowym studiu w Konstancinie Jeziornie, burmistrz gminy Michał Wiśniewski oraz zastępca burmistrza Katarzyna Tusińska. Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy słuchaczy.
Czy Konstancin to jest miejsce, gdzie tylko możemy się zachwycać pięknem przyrody? Tylko i aż, bo my na razie się zachwycamy biegającymi wiewiórkami, łabędziami, piękną przyrodą, pachnącymi sosnami. I czy to jest miejsce na wypoczynek, czy tutaj normalnie się toczy życie?
Konstancin zachował swój naturalny charakter i oczywiście jest to znakomite miejsce do życia i znakomite miejsce turystyczne dla przyjezdnych, warszawiaków, osób, które chciałyby nas odwiedzić.
To jest również miejsce, w którym wielu ludzi przyjeżdża na rehabilitację. Konstancin to jest uzdrowisko. Wspaniałe miejsce do życia.
Lecznicza solanka?
Też. I nie tylko, mamy wielu wspaniałych rehabilitantów.
Mhm. A y, same walory tego miejsca, które powodują, że od razu wyjedziemy stąd zdrowsi?
Powietrze, które generalnie będziemy poprawiać, tak jak w całej Polsce. Natomiast jadąc szczególnie latem, widać, jak tu jest chłodniej. I dlatego mamy wielu mieszkańców Warszawy, szczególnie w weekendy, którzy przyjeżdżają do nas odsapnąć.
Jak jest tak dużo zieleni, to tu w ogóle kiedykolwiek są problemy z powietrzem? <laughs>
Z powietrzem są problemy, natomiast oczywiście to, co jest najważniejsze, to nasza zieleń, nasze rezerwaty, nasze szlaki turystyczne, las, tak? To jest to, co, czym możemy się pochwalić w, w Januszku Warszawy.
A czy Konstancin to jest miejsce dla bogatych ludzi tylko i wyłącznie?
O nie, w żadnym wypadku. To jest coś, co jest y, jedną częścią Konstancina. Konstancin to jest również Mirków Grapa, to są byli pracownicy zakładów papierniczych, którzy tworzyli Konstancin. Przez zakłady papiernicze mają bardzo długą, ponad stuletnią historię. W tej chwili już nie są, nie, od kilku lat nie są, nie pracują, są nieczynne, natomiast są plany rewitalizacji tego zabytku.
E, wille, zabytki to jest coś, co wpisuje się w ten piękny krajobraz przyrody, na które szczególnie warto zwrócić uwagę.
Ja bym zaczął od przyrody, ale generalnie nie możemy tak <laughs> powiedzieć, że tylko to, naprawdę. Przede wszystkim największym walorem Konstancina są mieszkańcy. Mieszkańcy, którzy chcą, żeby to miejsce tętniło życiem i przyrodą. Mieszkańcy, którzy są coraz bardziej zaangażowani w to, jak Konstancin będzie się zmieniał i zachęcamy ich do jeszcze większej aktywności, szczególnie młodych.
No to jeżeli tak pan poleca tę przyrodę, to na co ona szczególnie dobrze wpływa, jeżeli ktoś ma jakieś określone schorzenie?
To do kogo ten komunikat w sposób szczególny kierujemy?
Do pensjonariuszy. I tutaj wracamy do solanki, do osób, które mają problemy z drogami oddechowymi, ponieważ w Konstancinie są tężnie. Tężnia, która już ma kilkadziesiąt lat i to jest prawdziwe źródło solanki blisko, blisko Warszawy.
Ale nie jesteśmy tutaj sami, bo ja w słuchawkach słyszę, więc z pewnością Państwo także słyszą śpiew ptaków, które tak jak my o świcie wstały i pojawiły się w, w Konstancinie. Ptaki. Jakie tutaj ptaki możemy zobaczyć? Czy to jest miejsce szczególnie, szczególne dla na przykład ornitologów, którzy szukają e, jakichś takich rzadkich gatunków?
Tak, jak najbardziej są szlaki ornitologiczne, możemy zobaczyć wiele ptaków i jest to na pewno ciekawe doświadczenie do osób, które się interesują, ale wrócę do pana pytania o architekturę, bo oczywiście Konstancin architekturą stoi, są szlaki architektoniczne, jest piękny szlak modernistycznych willi, ale nie tylko.
Mhm.
Jesteśmy tutaj, w, siedzimy po sąsiedzku przy willi Hugonówka, znakomitej, w pięknym parku zdrojowym. Mamy willę Gryf, willę Kamilin, willę Świt, w której mieści się Muzeum Żeromskiego. W związku z tym też nie zapominajmy faktycznie o architekturze.
E, My mówimy o pięknej przyrodzie, o wypoczynku, ale nie wszyscy chcą wypoczywać tak po prostu siadając i e, upajając się tym pięknem przyrody. Są także osoby, które chcą wypoczywać aktywnie. Czy Konstancin jest do tego dobrym miejscem?
Bardzo wielu y, mieszkańców jeździ rowerami. Będziemy im tworzyć jeszcze bezpieczniejszą infrastrukturę, ale poza rowerami, wspaniałą rzeką Jeziorką, przy którą jesteśmy, są organizowane szczególnie w weekendy spływy kajakowe.
Mhm. Ale jest to też wdzięczne miejsce dla mm, filmowców.
O, tak, tak. Firmowcy bardzo lubią Konstancin, co też jest trochę uciążliwe dla nas, mieszkańców, biorąc pod uwagę zajmowanie przestrzeni.
No jak się ma tyle do pokazania, to trzeba się męczyć.
To trzeba się męczyć, tak, ale musimy znaleźć tutaj balans pomiędzy potrzebami mieszkańców i potrzebami filmowców. I jestem pewien, że to znajdziemy.
No właśnie, ale Konstancin to no też po prostu miasto, w którym mieszkają ludzie, które się rozwija, które ma swoje problemy. To z czym państwo się muszą na co dzień mierzyć?
Z tym, co każdy samorząd, to Państwo mówiliście, chcielibyśmy mieć więcej środków, żeby się modernizować.
Mhm.
Chcielibyśmy mieć prostszy i bardziej wygodny dojazd do Warszawy, aby te korki, o których Państwo wspominaliście, były przeszłością. Transport publiczny, bo jesteśmy metropolią, ja bardzo liczę na ustawę metropolitalną.
Mhm. A dlaczego?
Dlatego, że ustawa metropolitalna to jest zmiana w, w logice, w działaniu y, transportu publicznego.
Mhm.
Warszawy i wkoło.
wszystkich gmin wkoło, w Jarnuszku.
A na przykład takie problemy, które dotyczą wiele podwarszawskich samorządów, żłobki, przedszkola, szkoły, czy dzieci jest coraz więcej w związku z tym, że Warszawa robi się bardzo droga i już wręcz niedostępna, czy Konstancin już osiągnął te poziomy, które teraz osiąga Warszawa? Bo ma jednak Konstancin taką łatkę miejsca dla ludzi bogatych.
No, na pewno Konstancin jest gminą, w której mieszkają majętni ludzie, tak? To, to wiemy. Natomiast jeżeli chodzi o naszą infrastrukturę żłobków, przedszkoli i szkół, mamy ją znakomicie rozwiniętą, mamy wyremontowane szkoły, mamy żłobek, mamy przedszkola, więc na razie nie jest to nasze zmartwienie. Zapraszamy młodych ludzi z małymi dziećmi do Konstancina.
My przemknęliśmy w nieco ponad dwadzieścia pięć minut, ale ten dojazd właśnie i komunikacja z Warszawą, co należy zmienić, żeby no było lepiej, no bo to jest jednak, no tak powiedzmy z centrum jedna droga, która bywa często zakorkowana.
Zadaje pan bardzo ważne pytanie. Niedawno były spotkania z Mazowieckim Zarządem Dróg Wojewódzkich dotyczące układu drogowego i nowych przebiegów dróg nie tylko na terenie Konstancina, ale powiatu. Znaczy ten problem nie jest problemem Konstancina, tylko układu dróg powiatu piaseczyńskiego.
Mhm. Tak, więc y, powinniśmy pytać starostę?
Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich.
Marszałka prędzej, wojewodę, tak?
Marszałka, marszałka i bardzo prosimy o wsparcie finansowe.
To... Tak, ale toczą się dyskusje, pracujemy nad nowym przebiegiem trasy siedemset dwadzieścia jeden, która by usprawniła nasz ruch nad obwodnicą.
No ale...
To są potrzebne nam nowe ciągi komunikacyjne.
Mhm. I to rozwiąże problemy?
Liczymy. Tak, liczymy, że rozwiąże, natomiast ono, te rozwiązania wierzymy, ja głęboko wierzę, że pozwolą nie stać w korkach transportowi publicznemu.
E, oferta kulturalna. Dlaczego warto przyjechać do Konstancina? E, tak, to już wiemy. Piękno przyrody. Tu dwie wiewiórki już widzę i, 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 i ptaki, które, które nie tylko fruwają, ale też upajają się tym, co tu jest dookoła. Wilki to tylko na pomniku, więc proszę się <laughs> nie obawiać, przynajmniej w naszej okolicy. Ale w takim miejscu, jak tu jesteśmy, czyli willa Hugonówka i park wokoło, to aż chciałoby się posłuchać jakiejś pięknej muzyki. E, na przykład.
W Hugonówce wiele się dzieje. Mamy Dom Kultury. Mam nadzieję, że pani dyrektor będzie mogła się pochwalić wydarzeniami, których jest bardzo wiele.
A oczywiście.
Przyjeżdża mnóstwo osób. Ostatnio był koncert chopinowski, także mamy kulturę wysoką, ale też dostosowaną do przeciętnego słuchacza, tak żeby ta oferta była bogata dla wszystkich i to jest ważny element naszego jestestwa tutaj w Konstancinie.
Niedzielny wypad do Konstancina. Trzy, cztery najważniejsze punkty.
Mamy też kawiarnię, mamy przedsiębiorców, dzięki którym <laughs> możemy spędzić i przyjezdni, i my czas, tak? Bo to są kawiarnie, restauracje, lodziarnie.
Mhm.
Tak. Konstancin to miejsce dla kolarzy, które jest bardzo popularne. Konstancin to park zdrojowy, w którym wiele osób przychodzi na, na spacery. Konstancin to również są wspaniałe miejsca, którymi są lasy nasze wkoło, gdzie przychodzą ludzie, żeby odetchnąć już bardzo odciąć się od wszystkich zgiełk, od całego zgiełku wielkiego miasta, żeby odpocząć w ciszy i w przyrodzie.
A to wszystko tak blisko Warszawy. <laughs> O czym e, mówili dziś burmistrz gminy Konstancin-Jeziorna Michał Wiśniewski oraz zastępca burmistrza Katarzyna Tusińska. Bardzo Państwu dziękuję z, za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dobrego dnia, dziękuję.